Jakieś.
Wózek. Mieliśmy się planu trzymać, najpierw zanieść. No jak coś znajdziemy, nie będziemy mieli jak wziąć. To są na szczęście puste pudła. Chyba.
Tak. Są zaklejone, ale cholera wie, czy coś w tym jest, czy nie. Tu puzzle chyba tylko.
Inne pudła. Mhm.
Tak.
Okej. Ten wózek.
To jest tylko jakiś wózek, a to może być żulowy. Tu nic nie widać, szczerze powiedziawszy. No tu jest pusto.
Okej.
Idziemy do samochodu.
No.
Czy tędy się da? Chodźmy może tamtędy, bo tu chyba trzeba... O, albo nie wiem.
Tam pod tym było chyba.
Tamto tu to trzeba będzie chyba całe tu obejść.
No tak, tak. Paradę wokół zrobić. To jest ten jeden, gdzie telefon się znalazło, tak?
Mhm. Chyba z tyłu był telefon.
I chyba nic się nie zmieniło, tak jak było, tak jest. Ale nie zaglądałem do kontenerków.
Gdzie? No bo tu nie było chyba nic, dlaczego?
Wtedy tam jest butelka. Nie wiem, nie było, nie patrzyliśmy, tego nigdy nie wiadomo z zewnątrz. Dopóki nie zajrzysz, to nie wiesz.
Chłopaki tu są.
Aha, dwa. A ten jest pełność.
Ten się wysypuje, więc nie.
Jest pusto chyba trochę.
Pusto prawie.
No.
Nie ma nic chyba.
No. Ten trochę daleko.
Tam chyba nie, tamten jest pusty.
Dobrze, bo daleko, żeby sięgać.
Są meble znowu porozbijane.
JBL. Coś szturchnę kamerą. Puste. Mi się kojarzy z głośnikiem.
No bo to jest głośnik JBL.
Mhm. To co było, to jest, widzę.
Tak, tu był ten telefon właśnie, więc tak trzeba sprawdzić, żeby na pewno nic nie przybyło.
Mhm.
Tam jest Enter od klawiatury.
No.
I poduszka tam leży na kurtynie.
Mhm. Ktoś ją przerzucił.
No, dobra. Nie ma nic. A tu ciekawe, coś wypłynęło z tej maszyny, czy czymś, nie wiem.
Ktoś ją obrzucił. Nie wiem, ktoś plakaty na beton przyklejał. Może ładny ogródeczek. Idziemy do kolejnego. Zawsze mi się śniło, że znajduję pieniąchy. Tylko w snach były to dwuzłotówki i pięciozłotówki.
A coś znalazł? Aha.
Pieniążek.
Pieniążki żeś znalazł?
Mhm.
No.
No to popatrz, to ja nawet nie widziałem tych pieniążków, bo się bardziej stresowałem tym, że jedzie samochód.
Aha. Mówiłem, poczekaj, to byś zobaczył.
Nagrałeś?
<laughs> Nagrałem. Pierwszy raz znalazłem taką walutę wielką. Nigdy tyle nie znajdowałem, zawsze to jest grosz dwa. Nie wiem, czy kiedyś 10 groszy znalazłem.
Bo zrobiliśmy się eko i zbieramy śmieci, to teraz będziemy znajdować też pieniądze.
Tak. Pieniądze leżą na ulicy. Kurde, no leżą.
Jeszcze niech znajdzie się jakieś może złoto albo co.
Widzę karton.
Ale wielki.
Oby był pełen złota. Tam torby i śmieci. Sie, jest pełen gówna.
Jest pełen gówna. Pusty.
Czekaj. No. Ua.
No i tu też jest pełno, ale to nie, ja nie grzebię tak aż.
No. Mrówki tam chodzą, więc tutaj już się nie da sięgnąć. Aż się zamknął.
No to jest połamane krzesło i materac.
Boti. Szturch. Nie szturchniemy.
Nie sądzę, żeby tam coś było.
Mhm. A bo tu drugi boti, pusty. No to pewnie nie ma. Wentylator. Ten jest pusty, to i tamten też jest pusty.
A, tu puste.
Mhm. Nope.
Ktoś może sobie kupił nowe.
Mhm. Tak, dwie puszki nikt nie zabrał. Szok. Mhm. To idziemy jeszcze dalej.
Tam jest jakieś takie dziwne coś, pojemnik jakiś, widzisz?
No jak na ten proszek, co nie?
No, coś w tym stylu. Nie wiem, czy tam dalej
Czekaj, tu też są jakieś śmieci, ale <clears throat> a, torba papierowa. Więc nic ciekawego. Idziemy dalej.
są okna.
Kontener jest.
Jakieś okna stare.
Jest taki remontowy. Kurde, jeszcze były takie okna. Tyle ludzie wymieniają okna. Jeszcze były lustro. Tak, typowy remontowy.
Tak.
Mhm. I duży dywan był. Wielki. Wykładzinka wielka. No. Jeszcze tam przejdziemy. Podejdziemy, zobaczyć. No coś tu stoi. Okna.
Mebel jakiś połamany.
Paleta, nie okna.
Drapak dla kota.
Drapak. O, kot był aktywny. Ostro pracował.
No.
Świeci lampka, nie świeci.
Z tyłu są jakieś meble.
Pokrywka. Pokrywki nie potrzebujemy takiej szklanej.
Chyba nie.
Mhm. Meble.
Od cholery połamanych mebli.
O kurczę. No nie widać tego tak. A tu proszę.
Jakieś szafki, jakieś perelowskie jeszcze połamańce.
Niezbyt młode. Nic tu ciekawego. Więc co, nic nie ma? Idę.
Jest taki balonik z lampkami tam i pierzem.
O.
Ale to nic ciekawego, tylko mówię, że jest, nie?
Ale fajne, no.
No, z lampkami i pierzem. To mi niepotrzebne, ale mówię, że fajne.
Czy on ma ledy na tym?
No wiem, ale mi jest niepotrzebne, no.
Ale jak ma ledy, to może ma bateryjkę tutaj.
No ma, ale to jest takie, wiesz, jak ten mrówki łażą, uważaj.
Sterownik. Jest i bateryjka. Wykipiała chyba.
No, wykipiała, tylko pewno nie świeci, wiesz.
Mhm.
A poza tym jest góra jest urwana z tego.
Mhm.
Chodź jeszcze pójdziemy, nie wiem, gdzie to trzeba iść, tam? Kawałek?
Możemy spróbować jeszcze tam.
Gdzie?
A jest i wiata śmietnikowa.
Ale tu chyba nic nie ma, w sensie ta, tanio.
Aha, kolejna paleta. Jakieś śmieci pod tamtą stoją. I odpalę lampkę. Bo już ciemno. Gumowiec.
Buty, no, gumowce.
Zabawka duża.
Mhm, duża.
Mhm. Pusty.
Jebie z nich jak nie wiem.
Strasznie. Szczególnie z tych pustych. Znaczy z pełnych też nie jest. Tu jest nic ciekawego. O, ale z niego wali boż. Star Wars coś było tam.
Nie ma nic, puste.
Mhm. Malutko.
Bez tego to wali papierosami.
Mhm, poczułem. A, pusto chyba, co nie? To jeździ w ogóle, a tu coś jest poustawiane.
No, porozbijana jakaś szafa, jakiś tapczan połamany i krzesło w środku jest połamane i w ogóle miks.
Mhm.
Miks różności.
Jakby ktoś się chciał do walizki spakować, tak zgniecione. <laughs> Mhm. Czyli co, wracamy, tak?
Wracamy do samochodu i chyba.
Czekaj, samochód.
No i wszędzie coś jeździ, wszędzie gdzieś coś chodzi.
Mhm. Gdzieś znajdziemy po drodze, to jeszcze nagramy, jak nie, to do domu. Tam chyba nic nie ma już. Tu też nic. Tak na zakończenie jeszcze sobie zobaczymy. Dawno tu nie byliśmy. Rzucimy okiem, czy coś nie przybyło. Biedronka, to ta chińska taka jakaś.
No, nic nie przybyło. Oni tu śmieci nie wyrzucają.
Azjatycka. No właśnie chyba nic. Nie wiem, czekają aż się zbiodegradują. To co było, to jest.
Uważaj, bo tam było coś niespodziankowego.
Mhm. To z tego tylko wywiezione.
To są książki wyrzucone.
Aha. Mrówki po tym zapitalają i pajęczynę już pająk zdążył zrobić w tym.
Ojej, jaka książek.
Jakieś kserówki po studiach, po szkole pewnie, wiesz? O, i stare książki.
Mhm.
Tam jest chyba pojemnik, wygląda jak do mieszania oleju na ten. <laughs>
No rzeczywiście, bo to pierdolają jak głupie. Nawiedzony dom.
O, Joanna Chmielewska.
Bardzo zniszczone te książki.
Mhm.
Samotne serce. Tu nic nie przybyło na razie.
Mhm. Ta latareczka nieźle daje, widzisz?
Nie idź tam gdzieś głębiej.
Dobra.
A tu jest tylko koszyk klinowy.
No, widziałem tam właśnie. Czyli tu nic, ale po drodze mamy jeszcze jeden, nasz chyba, co nie? Trzeba podejść, zobaczyć. No, no nasz.
Który nasz? Ale to nie jest po naszej stronie. Będziemy musieli pójść na wprost.
No tak. Ale to zobaczymy tam szerzej. I ostatni śmietnik. Kurde, czyli było coś wartościowego. Skoro ktoś zabrał. O, otwarty jest.
Otwarty jest?
O, coś musiało być. Skoro zostało zabrane. Klapki. <clears throat>
Kubki. Ale kubek wielki, zobacz.
O Jezus.
Jezus, jaki kubek.
<clears throat> W pracy takie mieli. Kawę w tym niektórzy pili.
Ale wielki kubek jest.
Mhm. O, jest tak mata taka. O, ale patyków. O, przyprawami pachnie.
No bo to ktoś sprzątał chyba jakieś.
Mhm.
Kawa jest cała.
Mhm.
Nie wiem, to niepotrzebne.
To jest kubek taki biurowy. Nie wiem, gdzie takie duże można kupić, bo nigdy nie widziałem go. Tu jest pusto. A tutaj...
A tu była pralka.
O, pralka była. Jest moduł elektroniczny.
Jest jakiś moduł. Od dzwonka chyba. Albo nie, nie wiem co to jest.
Steam Bath, generator.
No nie wiem.
Generator pary?
O kurwa. Tu był jakiś patrz. Jakiś taki z przełącznikami.
O,
Nie wiem co to.
to może ta. O.
O, z wyświetlaczem to jest.
Tą. Kurde. Mów, jak to się nazywa. Kabina prysznicowa z tym.
Sterowanie, no, kabiny prysznicowej, bo nawet bąbelki są i jakiś wiatrak.
No, kabina prysznicowa z radiem i tym telefonem głośno mówiącym. I to pewnie jest moduł z tego też.
Mhm.
Nie, to mi przeszkadza w obrazie. Kurde.
Tu jest moduł od Master Cooka, nie wiem.
Aha.
Zmywarka, coś jest to połamane, więc już to nie.
Połamane jest już. No.
No chyba tyle, nic więcej tu chyba nie ma. Połamana kabina prysznicowa, tu są LEDy jakieś z niej chyba.
Mhm. Mhm.
To jeszcze można by wziąć, zobaczyć, czy one świecą.
Mhm.
Razem z tym. Hydromasaż jakiś.
A tu druga, kolejna część. No, do grzania, bąbelki robienia.
Mhm.
Cała kabina, no.
Mhm. Mhm. No.
Już ta cholerna ta.
Kurwa.
Długa i przeszkadza strasznie.
No dobra, nie ma nic więcej chyba.
No.
Majtki. No to troszeczkę nietypowe, że na plastikach. Bierzemy te rzeczy?
Mhm. Weźmiemy, zobaczymy, co się da z tego odzyskać. To ja wezmę tą część, bo będziesz otwierał. Dobra, to idziemy do domu.
Tak, przyświeć mi jeszcze tu trochę.
Tu.
No. Co tu może być ciekawego jeszcze poza kubkami? Tabletki jakieś?
Calming. Jakieś uspokajające.
No może.
To pudełeczko tym, to właśnie...
A czy to nie jest młynek czasami? To? Nie, latarka.
O.
A co to jest to?
No właśnie o tym mówiłem. O kurwa, latarka.
Kruszanka do tabletek.
Co?
Kruszarka do tabletek.
O! Ciekawe, nie wiedziałem, że takie rzeczy istnieją.
Moja babcia takie ma, więc. Kurde no.
Próbowałem wyskubać, ale to jest ciężkie.
No właśnie wiemy. Nie złamałem to. O! Jezus, nie, poczekaj. To jest zwykła jakaś latarka.
Ciężka, więc z akumulatorem.
No wiem, ale nie mogę kurwa sięgnąć. Kurwa mnie już to. Nie sięgnę. Nie sięgnę, nie mam jak.
Kurwa, czemu to jest takie ciężkie? Mhm.
Te patyczki są gówniane. Wiesz co?
Nie, darujmy to sobie.
A, bo listwa wrzucona tam jest. Tak tą listwą by się wyciągło. Ale naprawdę żałuję, że mi brakuje tych jebanych 10 centymetrów wzrostu.
Czekaj chwilę. Włącznik jakiś od pralki wesło.
Ładowana.
Ładowalna. Nie wiem, czemu jest taka ciężka.
No bo akumulator ma pewnie ołowiowy.
Cholera jasna. Przyświeć już. Przegrzebię to.
Nie świeci.
Okulary, książki. O Jezus, całe płatki owsiane.
Płatki? No.
Znaczy się te takie, wiesz, w słoiku, no.
Słoik z płatkami, ciekawy.
Nie ma nic. Dobra, nic chyba więcej nie ma, nie widać przynajmniej. Tam są jakieś okulary tylko. Upadło. Tam jest jakieś pudło po telefonie.
Aha. No chyba bez telefonu. Bokiem je zahacz, żeby odwrócić. Zobaczyć, czy...
No właśnie jest całe, no i nie mogę.
A, całe.
Kurwa, upadło mi. Chuj. Nie ma pustej.
A.
To są tylko śmieci chyba, nic więcej. No. Tak, tu nic nie ma takiego. Także nie ma już chyba nic, wiesz.
Mhm.
Tam jest pudełko po żelazku.
Mhm.
Co to jest tak za papel?
Żarcie jakby.
Aha.
No, pudło po jakimś żarciu. Dobra, nie ma już chyba nic. Przynajmniej ja nie widzę nic.
Mhm.
Tam jest jeszcze termos chyba. I takie pierdolety, nic więcej nie widać.
No cóż. Tutaj nic, papiery. Co, idziemy?
No, chyba tak. Chyba idziemy, nie ma co się dalej tutaj jebać.
Dobra, to jeszcze tylko to zabiorę i idziemy.
Bierzesz te rzeczy?
No.